Oddam ci serce, oddam ci siebie, kochana. Oddam ci miłość, oddam ci wszystko, co mam. A jeśli będzie trzeba, to na głowie stanę.
No i co?
A jeśli będzie trzeba, ty przecież mnie znasz.
Tak? Tak?
Obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. Vegas, Francisco, ze mną zobaczysz to wszystko. Włochy, Hawaje i w lutym też będzie maj. Ranczo w Teksasie, bo kasę ma się, no przecież. Bo kto tak będzie, będzie cię kochał jak ja. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam.
Obiecuję tobie, obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam.
No i dawaj, tutaj, tutaj. Już dwa przystanki wysiadamy.
Weź, nagrywaj.
Nagrywam, no. Czekaj, wpuść mnie na chwilę.
Boże, co to się tak kopci, ty?
Zjebało się, zjebało się.
Się zjebało.
Poszło.
Ja pierdolę.
Tam już jest.
Ja pierdolę. Nie wiem. Ale ma... Kurwa.
Jak Darek! Nie, ciebie nie, bo nie zdążyłem. Bo tam stałem i mi nie pozwolili nagrywać. A wziąłeś sobie ten? Darek! Darek! Bo film masz za 15 euro i tu masz cały film, jak tam ten. Coś się nakręci. No.
Wow.
Solange nichts reißt, ist alles okay. Solange kein Seil reißt oder so, ist alles in Ordnung.
Żygi lecą, uważaj, żygi lecą.